Jeśli chodzi o burze, no to mamy następujący problem. To są zjawiska bardzo lokalne, niezwykle dynamiczne, często zaskakujące ludzi. Potrafią się czasami wytworzyć bardzo gwałtowne układy burzowe typu superkomórka burzowa z opadami gradu, a w skrajnych przypadkach nawet z trąbami powietrznymi. To oczywiście przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych się dzieje, ale również i na terenie Polski jest spore zagrożenie. Tutaj przede wszystkim u nas z gradem potrafi być problem. W tym roku mieliśmy taki dzień, gdy superkomórek burzowych było kilkadziesiąt. W ciągu jednej doby kilkadziesiąt superkomórek przeszło przez Polskę i praktycznie z każdej takiej burzy padał duży grad. To się działo w czerwcu i naprawdę taka burza potrafi być bardzo groźna, bo obok gradu występuje obfity opad deszczu, bardzo ograniczający widzialność. No i do tego również silne porywy wiatru związane z oddziaływaniem silnych prądów spadających, zstępujących, które tworzą się w takim układzie burzowym.
Cześć, z tej strony Wojtek z portalu scigacz kropka p l. Dzisiaj jest z nami wyjątkowy gość, e, Artur Surowiecki z Łowców Burz, prezes Stowarzyszenia Skywarn Polska, i porozmawiamy sobie o temacie, który interesuje z pewnością wielu motocyklistów, a mianowicie o przewidywaniu pogody, o ekstremalnych zjawiskach pogodowych, jak spróbować ich uniknąć i o co w tym wszystkim chodzi.
Nie przewidujemy pogody, tylko prognozujemy pogodę, nawet jeśli to jest prognoza na kilkanaście minut do przodu. Miejsca, gdzie mamy bardzo dużą odbiciowość, to miejsca z potencjalnie właśnie zjawiskami burzowymi. Trzeba spojrzeć na aktualny obraz radarowy stref opadów. Nie zawsze te duże odbiciowości są związane z wyładowaniami atmosferycznymi. Warto w tym momencie też wesprzeć się z danymi z detekcji wyładowań atmosferycznych, ale na ogół w przypadku odbiciowości pięćdziesiąt D B Z, to jest taka jednostka, tak, tej odbiciowości mhm. i większa, świadczy o tym, że w komórce opadowej czy też burzowej mamy do czynienia z bardzo silnym opadem deszczu, a nawet z opadami gradu. I potencjalnie każda taka strefa jest dla motocyklisty czymś bardzo, bardzo nieprzyjemnym, a nawet groźnym.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego rozmawiamy o pogodzie, dlaczego rozmawiamy o burzach, a mianowicie przywiodła nas do tego pomysłu Aprilia Tuono sześćset sześćdziesiąt, ponieważ Tuono to po włosku znaczy grzmot, a Tuono sześćset sześćdziesiąt zdecydowanie takim grzmotem jest. Żeby mówić o Aprilii w obecnym kształcie, zwłaszcza o serii sześćset sześćdziesiąt, czyli R S sześćset sześćdziesiąt, Tuono sześćset sześćdziesiąt, e, trzeba się cofnąć do okolic roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy to na rynek weszła Aprilia R S V cztery tysiąc sto Factory. Em, zaraz za nią podążyła Tuono V cztery tysiąc sto Factory, która została wyposażona między innymi w zawieszenie półaktywne Öhlinsa. Dlaczego R S V cztery? Ponieważ R S V cztery tysiąc sto Factory była pierwszym motocyklem, e, z Noale, który został wyposażony w aerodynamiczne owiewki. I ta aerodynamika była zwiastunem tego, co będzie się dalej działo, zwłaszcza że Aprilia wprowadziła później w katalogu akcesoriów takie owiewki również dla modelu R S V cztery. No i nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy to zaczęło się pojawiać coraz więcej informacji na temat tego, że będzie Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt i że na tej Aprilii R S sześćset sześćdziesiąt się nie skończy, no co jest jakby logiczne, ponieważ R S C czy R S V C zawsze towarzyszyła Tuono. E, przy okazji norma Euro pięć wykosiła silnik o pojemności dziewięćset centymetrów sześciennych, który, e, można było spotkać w Dorsoduro i w Shiverze. Silnik ten generował moc około dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, to była V-ka. No i teraz, y, nadchodzi między innymi to, co widzicie przede mną, to, co widzicie również na, to, to, co widzieliście również na teście, mm, R S sześćset sześćdziesiąt, czyli Aprilia totalnie poszła w aerodynamiczne kształty. Zresztą hashtag BeARacer nie wziął się, e, znikąd. Tuono jest naturalną wypadkową R S sześćset sześćdziesiąt, y, a więc mamy tutaj nawiązania do tego modelu w postaci, e, LEDowych reflektorów, w postaci aerodynamicznych owiewek. Natomiast kierownica została podwyższona, jest szersza, wygodniejsza. Ja osobiście, jak porównywałem sobie R S V cztery z Tuono, to zdecydowanie byłem właśnie za Tuono, ponieważ jest to motocykl, który jest zrobiony w sposób taki, że y, okej, moc jest obcięta tam do stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, natomiast i tak sprawia on wrażenie takie, że ta moc się nie kończy na każdym biegu, dosłownie. Przy Tuono sześćset sześćdziesiąt miałem mieszane uczucia, bo zastanawiałem się, jak to będzie, że silnik sześćset sześćdziesiąt, że dwa cylindry w rzędzie, że to nie jest V-ka i tak dalej, i tak dalej. No ale się okazało, że Nie jest źle. Jak pod Liberty wsiadłem na... już odpaliłem, zanim zasiadłem za sterami, to skojarzyło mi się właśnie jakby R S V cztery czy Tuono V cztery obciąć o dwa cylindry. Dźwięk jest absolutnie świetny, jest dokładnie, no jest jak Aprilia, po prostu. Jest jedna sprawa, która mnie nurtuje, przeglądając aplikacje pogodowe. Na przykład jest ikonka z deszczem, tak, bądź z burzą, jest załóżmy, nie wiem, czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent i czasami się zdarza, że jak jest pokazane siedemdziesiąt procent, to bywa, że nie ma nic, a jak jest pokazane trzydzieści procent, to bywa, że jest, nie wiem, deszcz, burza, cokolwiek.
Mhm, tak. Jeśli mówimy o punkcie, to prawdopodobieństwa wystąpienia burz to są bardzo, bardzo małe. Często to jest dziesięć do dwudziestu procent, nie więcej. Bo to jest właśnie te, ta lokalność tego zjawiska. Fakt, że właśnie taka superkomórka występuje, ona ma pewien zasięg. To jest często powierzchnia takiego układu burzowego liczona w kilkudziesięciu, może w kilkuset kilometrach kwadratowych. Wymiar dziesięć na piętnaście kilometrów.
Mhm. A czy można jakoś przewidzieć przebieg burzy? Czy możemy stwierdzić, że na przykład, okej, to zjadę sobie na stację benzynową, zjem hot doga i tego za chwilę nie będzie, będę mógł jechać dalej.
Oczy... Oczywiście, że tak. Oczywiście, że możemy na podstawie danych radarowych rozpoznać szczególnie groźne układy burzowe. Przede wszystkim wszelkie linie szkwału, to są takie liniowe strefy silnej odbiciowości, czasami wygięte w łuk, wskazują na to, że możemy spotkać na drodze bardzo gwałtowną burzę, przede wszystkim z silnymi wiatrami. Jeśli te wygięcie na tej linii szkwału przemieszcza się w naszą stronę i widzimy, że w ciągu na przykład godziny ona najdzie na nas i widzimy, że już się chmurzy, nie ma na co czekać.
Mhm.
Musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie to będziemy bezpiecznie mogli przeczekać. Jak mamy linię szkwału, ona nie będzie się tam przemieszczała bardziej na prawo, bowiem tam nie ma tej rotacji, nie ma mezocyklonu.
Mhm.
Natomiast ona sama w sobie jest groźna, bo tam występują bardzo silne prądy spadające, które generują też bardzo silne wiatry. My tego nie doświadczamy przy ziemi. Tutaj mamy warstwę tarciową, mamy bardzo duże wyhamowanie wiatru. Natomiast to, co się dzieje cztery pięć kilometrów, no to, to tam już jest y, troposfera, tam już jest atmosfera swobodna, tak?
Mhm.
Pozbawiona oddziaływania tarcia i tam może już być dosyć silny wiatr. I jeśli ta burza jest pchana przez ten wiatr, ona po pierwsze szybko może właśnie dojść do nas, po drugie, jeśli mamy silne prądy spadające, to te wiatry właśnie z środkowej części troposfery zostaną zepchnięte ku ziemi, tak?
Mhm.
No i się jeszcze zwężka powstanie i ten wiatr będzie jeszcze silniejszy niż tam na tych czterech pięciu kilometrach.
I my je wtedy odczuwamy.
Jeśli ta masa deszczu i tego zimnego powietrza, ona będzie to wszystko spychała ku dołowi.
Jak zasiadłem za sterami, no to praktycznie poczułem się jak w domu, pomimo że ten motocykl jest nieco, wiadomo, mniejszy, krótszy od dużej Tuono, to tak czy siak przywodzi ją na myśl, zwłaszcza dzięki szerokiemu zbiornikowi paliwa, który świetnie obejmuje się nogami i dzięki temu można bardzo fajnie tym motocyklem balansować. Silnik, który tutaj jest, to wiadomo, tak jak w R S sześćset sześćdziesiąt, tak w Tuono sześćset sześćdziesiąt. Mamy tutaj dwa cylindry, sześćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych pojemności, dziewięćdziesiąt pięć koni mocy. To, czym szczyci się Aprilia, to masa tego motocykla. To jest chyba sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów, jeśli dobrze zapamiętałem. Mogłem się o kilka pomylić. Natomiast jest to podobno najlepszy stosunek mocy do masy w swojej klasie. Ja Wam powiem, w zasadzie powinienem Wam opowiadać o motocyklu, ale mówię o wrażeniach, ale to dlatego, że jeżeli chodzi o Włoszczyznę, okej, lubię Ducati, ale odkąd poznałem Aprilię, bardziej odpowiada mi to, że okej, oddaje ona moc liniowo, oddaje ona moc dość brutalnie, szybko, fajnie, ale nie jest szarpakiem w przeciwieństwie do Ducati. No i teraz tak, jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, no to miałem okazję w tym sezonie pojeździć Monsterem osiem dwa jeden, miałem okazję pojeździć M T zero dziewięć, najnowszą i pamiętam rok temu jeździłem G S X S-em siedemset pięćdziesiąt, miał sto piętnaście koni, płynnie przyspieszał, fajnie jeździł, absolutnie nie mogę się do tego motocykla przyczepić, ale jak kolega z wtedy jeszcze wcześniejszego biura importera przywiózł mi Shivera dziewięćset i zostawił go na dwa dni, to pomimo, że moc była niższa o dwadzieścia pięć koni mechanicznych, to jeździłem nim, jakbym go ukradł. I podobnie jest w przypadku Tuono sześćset sześćdziesiąt. No wrażenia są nieporównywalne nawet z mocniejszymi maszynami. Jest także elektronika. I z elektroniką się wydarzyła rzecz ciekawa, ponieważ w standardzie mamy A B S, mamy kontrolę trakcji, natomiast żeby mieć cornering A B S i kilka innych bajerów, to okazuje się, że wbrew temu, co zapowiadano na początku, trzeba dopłacić. Musicie dopłacić wtedy za sześcioosiowy czujnik inercyjny. Kolejna sprawa jest taka, że jak wbijecie się w menu Tuono, to jest tam opcja Quick Shiftera, natomiast w przypadku Tuono tego Quick Shiftera nie ma. Także nawet jak sobie ustawicie on, to to nic nie znaczy, za Quick Shifter trzeba dopłacić. Natomiast w R S sześćset sześćdziesiąt ów Quick Shifter występuje w standardzie.
Czy warto dopłacić? No na pewno za wygodę, natomiast z drugiej strony sprzęgło w Tuono działa na tyle płynnie i zmiana biegów odbywa się na tyle płynnie, że tak na dobrą sprawę jak pojeździłem nim dłuższą chwilę, to, to nie wiem, czy ten quick shifter jest mi taki niezbędny. Jeżeli chodzi o design motocykla, no to tak jak mówiłem na początku, Aprilia obrała nową ścieżkę w postaci e, udogodnień aerodynamicznych, natomiast sam wygląd, sama koncepcja pozostała bez zmian, czyli tutaj to, co ja lubię najbardziej, to jest przód, chociaż tutaj już troszeczkę został ugrzeczniony, ale w momencie, a czy ugrzeczniony, zmieniony, w momencie jak lampa była potrójna, żarówkowa, no to przywodziło na myśl bajkę Jak wytresować smoka, gdzie no R S V cztery i Tuono takimi smokami były i trzeba było się troszeczkę nagimnastykować, żeby je okiełznać. Natomiast Tuono sześćset sześćdziesiąt jawi się jako motocykl, w mojej opinii przynajmniej, jako motocykl, który zadowoli zarówno tych, którzy mają już prawo jazdy kategorii A, czymś tam pojeździli, chcieliby spróbować jakiegoś nakeda, coś szybkiego, ale nie za szybkiego. No i też będzie dobrym motocyklem dla początkujących. Łatwość, z jaką ona się prowadzi, jest naprawdę fenomenalna. Wystarczy jeden ruch biodrami, wystarczy po prostu złożyć ją w zakręt i ona absolutnie podąży za tym, co każecie jej robić, co jej powiecie. Z fajnych feature'ów Aprilii Tuono sześćset sześćdziesiąt, no to mamy jeszcze światła do jazdy dziennej, które zmienia się przy pomocy przycisku umieszczonego z prawej strony. Kolejna sprawa to zawieszenie um, z możliwością regulacji, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Elektronika. Mamy do dyspozycji trzy tryby jazdy, trzy tryby pracy silnika. Jest tryb Dynamic, jest tryb Commute, czyli nastawiony bardziej na, na jazdę po mieście, na codzienne dojazdy do pracy, czy, czy na uczelnię, czy gdziekolwiek. No i jest też tryb ustawień indywidualnych, gdzie można sobie wszystko dowolnie wyregulować. Także motocykl ten z pewnością nada się również na tor. My na motocyklach przed burzami raczej uciekamy, a tobie zdarza się za tymi burzami podążać.
Może ten taki najlepszy czas dla łowców burz powoli dobiega końca, ku niestety mojemu rozczarowaniu, ku mojemu nieszczęściu, ale same z siebie burze są piękne i warto po prostu podjechać, zdobyć jakiś fajny materiał, oczywiście zachowując zasady bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Jeśli widzimy, że zbliża się bardzo silna burza, na przykład mamy bardzo silny taki rozległy wał szkwałowy, który bardzo szybko przemieszcza się, to nie chowamy się gdzieś pod drzewami, tylko najlepiej gdzieś stanąć z dala od jakichś przedmiotów, które mogłyby być porwane przez wiatr.
Mhm. Mhm.
To jest, jest taka Ważna zasada, tak, szczery polu, tylko uwaga, uwaga, w nie najwyższym miejscu, no bo tutaj zagrożenie piorunami z kolei wchodzi w grę.
Czyli w szczerym polu najlepiej.
Jak nie ma gdzieś obok nas wysokich przedmiotów, to te przedmioty nie będą ściągały piorunów, tylko my możemy się stać tym najwyższym elementem. No, taka loteria niestety, dlatego trzeba najlepiej to z samochodu robić, tak?
Mhm.
Jeśli widzimy, że są strefy chwiejności nad Polską prognozowane na dwa trzy dni przed faktem, no to zaczynamy się organizować, czyli rozmawiamy między sobą, czy nam po prostu to wszystko pasuje, odpowiada, czy możemy to wszystko pogodzić z pracą i w jaki sposób. Jeśli okazuje się, że wszystko jest po naszej myśli, no to się zbieramy po prostu tego dnia, gdy te warunki są sprzyjające, no i jedziemy w teren. Obserwując oczywiście cały czas dane radarowe, dane satelitarne, dane też ze stacji meteorologicznych, to są już dane obserwacyjne. Ja nie chcę polecać jakiejś aplikacji, ale jest kilka godnych zainteresowania.
Mhm. Korzystał.
Przede wszystkim windy kropka com, tam jest wszystko i są dane radarowe, i zdjęcia satelitarne, ale też są dane prognostyczne właśnie z modeli numerycznych. Niektóre modele aktualizują się nawet cztery razy w ciągu doby i tam znajdziemy to wszystko, więc możemy prognozować pogodę na, z wyprzedzeniem na kilka dni i możemy też patrzeć na rozwój sytuacji i prognozować sobie w danym miejscu pogodę na godzinę, dwie godziny. Są również strony internetowe, na które warto właśnie zaglądać, między innymi strona I C M meteo kropka p l, dane, tak, tak, dane modelu U M P L, bardzo dokładne i często trafne te prognozy są, aczkolwiek z burzami znowu to samo, tak jak powiedziałem, ten model nawet jak pokazuje, że w danym miejscu o danym czasie będzie burza, to to trzeba po pierwsze traktować, że może to gdzieś być dwadzieścia trzydzieści kilometrów dalej, a po drugie może to być albo dwie trzy godziny wcześniej, albo później.
Mhm. Jestem fanem. <laughs> Mhm. Mhm.
Nasza grupa warszawska, no tutaj właśnie z Warszawy mamy takie miejsce, z którego jeździmy na łowy.
Mhm.
Tak mniej więcej w promieniu stu do stu pięćdziesięciu kilometrów staramy się działać, ale są takie dni, gdy widzimy, że są warunki naprawdę na coś wielkiego, na coś, co warto gdzieś w innym miejscu kraju przechwycić.
Mhm.
No i wtedy e, próbujemy się tam dostać.
Są czasami dystanse rzędu właśnie dwustu do trzystu kilometrów.
Mhm.
Czasami w ciągu dnia potrafimy sześćset kilometrów przejechać za burzami. Łowcy, którzy działają na Śląsku, często zajeżdżają na Czechy, gdzie czasami te burze potrafią być bardziej spektakularne, bardziej silne niż w Polsce.
Mhm. Mhm. Niż u nas.
W tym roku tak się stało, że taki żywioł przeszedł przez Czechy i dokonał ogromnych spustoszeń.
Mhm. Tak.
A proszę zwrócić uwagę, to mówimy o zjawisku, które trwało dwadzieścia minut, przeszło około piętnastu do dwudziestu kilometrów i po drodze tak się akurat nieszczęśliwie stało, że napotkało kilka większych miejscowości, takich małych miasteczek.
Mhm.
Wzdłuż szlaku komunikacyjnego ta trąba szła, no i niestety bardzo duże spustoszenia wyrządziła, bo tutaj mówiliśmy o wiatrach rzędu dochodzących do trzystu do czterystu kilometrów na godzinę. Więc to jest ogromna siła, która no, niszczy nawet solidne konstrukcje.
Aprilia Tuono sześćset sześćdziesiąt kosztuje czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych. W tej cenie otrzymujecie świetny motocykl typu Naked, który nada się zarówno dla początkujących, jak i dla tych, którzy już motocyklami troszeczkę jeżdżą. Mamy dwa cylindry w rzędzie, dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, sto osiemdziesiąt dziewięć kilo wagi, A B S, kontrola trakcji za dopłatą. Możecie oczywiście mieć jeszcze bogatszy pakiet elektroniki. Do tego światła do jazdy dziennej z czujnikiem zmierzchu, zawieszenie z regulacją, ale uboższą niż w R S sześćset sześćdziesiąt. Absolutnie nie jest to ujma na honorze w żaden sposób, że zawieszenie zostało troszeczkę zubożone względem wersji R S sześćset sześćdziesiąt. Wręcz przeciwnie, motocykl ten zachowuje się na tyle dobrze, że no nie wiem, ja nie widzę potrzeby, żeby cokolwiek trzeba było w zawieszeniu zmieniać. Oczywiście z tyłu zmieniłbym troszeczkę napięcie wstępne sprężyny pod mój ciężki tyłek, natomiast poza tym drobiazgiem wszystko z tym motocyklem jest w jak najlepszym porządku. Tak więc jeżeli zastanawiacie się nad Nakedem, niezależnie od tego, czy jest to wasz pierwszy Naked, czy kolejny, nie chcecie wchodzić w litry, albo kojarzycie, mieliście okazję przejechać się Aprilią Tuono V cztery, no i gdzieś tam marzycie o Tuono, ale nie macie do końca funduszy, to wierzcie mi, że Tuono sześćset sześćdziesiąt w zupełności Was zadowoli. Z Nakedów, którym miałem okazję jeździć, jeżeli chodzi o tę klasę, to dawno się tak dobrze nie bawiłem, jak właśnie na Aprilii Tuono sześćset sześćdziesiąt.